Dzień dobry. Zapraszam dziś Państwa do obejrzenia krótkiej recenzji francuskiego zegarka marki Herbelin, model Cap Camarat Square. Właściwie miałem taki plan, żeby nagrać wszystko w plenerze, jednak pogoda pokrzyżowała mi szyki i niestety musiałem przenieść się ze wszystkim do wewnątrz. Tym niemniej zaczynajmy. Firma Herbelin jest raczej rodzinnym producentem zegarków, która ma siedzibę w niewielkiej miejscowości Charquemont we wschodniej Francji, bardzo blisko granicy ze Szwajcarią. Model, który dzisiaj trafił do naszej redakcji, to Herbelin Cap Camarat w wersji kwadratowej. Cap Camarat z kolei jest przylądkiem leżącym na południu Francji, bardzo blisko miejscowości Saint-Tropez, znanej z przygód najsłynniejszego żandarma na świecie, odtwarzanego przez Louis de Funès. Przyznam, że do tej pory podobał mi się wyłącznie jeden kwadratowy zegarek i był to Tag Heuer Monaco. Tym razem mam do czynienia z innym kwadratowym zegarkiem, oczywiście o nieco innej koncepcji, z zaokrąglonymi rogami. Jest to Herbelin Cap Camarat, jak już powiedziałem wcześniej, którego koperta ma, nie powiem, że średnicę, bo właściwie wymiary 39 na 39 mm. O średnicy mówilibyśmy w przypadku koperty, która byłaby w kształcie zupełnie okrągłym. Koperta nie jest przesadnie gruba. To jest 10,35 mm. Jest ona szczotkowana i polerowana na zmianę. Klasycznie z prawej strony umieszczono koronkę. Bransoleta mocowana na piny. Również skracanie odbywa się, jak sądzę, przy pomocy pinów poprzez ich wybijanie i późniejsze wsuwanie. Bransoleta ma dosyć długie ogniwa, co pewnie utrudnia taką precyzyjną regulację. Oczywiście można tego dokonać za pomocą tych krótszych ogniw tutaj zlokalizowanych bliżej zapięcia. Zapięcie motylkowe. Całość zegarka waży dość sporo, bo prawie 190 gramów. Jest to dość słuszna waga jak na taki zegarek. Jest to taki zegarek, powiedziałbym, bardzo męski. W ogóle cała jego konstrukcja jest taka bardzo solidna, sprawia wrażenie niemal niezniszczalnego. Mógłbym powiedzieć, że gdybym miał go do czegoś porównać, to kojarzy mi się albo z okrętem, albo z czołgiem. Na pewno wygląda na taki, którym można by wbijać gwoździe bez obawy uszkodzenia tego zegarka. Wracając jednak do samego zegarka. Koronka bardzo ładnie wkomponowana z takim występem w kopercie, żeby była nieco zabezpieczona.
Od spodu mamy przezroczysty dekiel, przez który możemy zobaczyć mechanizm z naciągiem automatycznym, z logo Herbelin. Jest to Sellita SW200-1, czyli typowy mechanizm używany w wielu tego rodzaju konstrukcjach. Powiem od razu, że Herbelin nie ma ambicji budowy własnego mechanizmu i zostania manufakturą. Jest to po prostu producent, który korzysta ze sprawdzonych rozwiązań i skupia się bardziej na designie swoich produktów niż na jego aspekcie technicznym. Oczywiście ten aspekt jest ważny, ale w tym celu wybiera po prostu dostępne na rynku produkty. Bransoleta jest szczotkowana i polerowana, małe ogniwa polerowane, duże szczotkowane. Ten zabieg stylistyczny polegający na takim wyfrezowaniu tutaj po pierwsze linii środkowej optycznie wydłuża bransoletę, a dodatkowo sprawia ona wrażenie, jakby składała się z wielu rzędów, natomiast de facto jest to po prostu jedno duże ogniwo, jedno małe ogniwo. Masywna koperta, na jej szczycie luneta, która wygląda, jakby była do niej przykręcona sześcioma śrubami, choć oczywiście jest to tylko imitacja. Szkło szafirowe z powłokami antyrefleksyjnymi wstawione w ten sposób, że odrobinkę, ułamek milimetra wystaje ponad powierzchnię lunety. Pod szkłem najciekawsza w mojej opinii część tego zegarka, najciekawsza jego cecha, czyli gradientowa niebieska tarcza, jaśniejsza w centrum i coraz ciemniejsza w miarę jak przesuwamy się ku jej skrajowi. Tarcza dodatkowo, poza tym gradientem, ma jeszcze wzór w postaci poziomych belek. Mi osobiście przypominają one klepki pokładu stekowego drewna, jakie spotykamy na jachtach. Srebrne nakładane indeksy, podwójne, z przecięciem po środku. W tym przecięciu znajduje się nałożona warstwa superluminowa. Osie symetrii wszystkich tych indeksów przecinają się dokładnie w centrum tarczy. Dwie grube, korespondujące, powiedziałbym, dokładnie z budową zegarka wskazówki, również superluminowa na ich końcach i bardzo cienki, włosowaty sekundnik z przeciwwagą w postaci takiego prostokąta.
Qu'on voit danser le long des golfes clairs.
Przyznam, że jest to pierwszy mój kontakt z zegarkiem Herbelin. Trafiło od razu na kwadratowy model Cap Camarat Square, który rzeczywiście sprawia na mnie bardzo dobre wrażenie. Powiem, że jest to drugi kwadratowy zegarek, jaki widziałem, który mi się podoba. Tak jak wcześniej mówiłem, pierwszym jest Tag Heuer Monaco.
Jakość wykonania tego zegarka jest na naprawdę wysokim poziomie. Nic nie można mu zarzucić. Wszystko zostało wykonane bardzo starannie i bardzo solidnie. Zapięcia zaskakują z takim przyjemnym pstryknięciem. Bransoleta jest gruba, masywna, ciężka. Ten zegarek jest taki po prostu po męsku solidny. Dekiel kwadratowy mocowany jest 6 śrubami i tutaj rzeczywiście te śruby służą do mocowania dekla. Po środku okrągłe okienko, przez które możemy sobie podglądać mechanizm, czyli naszą Sellitę SW200. Oczywiście ze zdobieniami z nazwą marki, czyli Herbelin. Koronka niezakręcana, zwykła. Mimo tego zegarek ma 100 metrów wodoszczelności, co jest w zupełności wystarczające dla większości zastosowań. Jeżeli nawet ktoś chciałby w nim pływać, czy pewnie ponurkować po prostu z maską, to nic zegarkowi się nie stanie. Koronka działa tak jak w każdym tego rodzaju zegarku. Pierwszy skok bardzo delikatny, nie wymagający włożenia siły, ale wyraźnie wyczuwalny, po to żebyśmy mogli przestawić datownik. Drugi skok, kiedy trzeba już mocniej odciągnąć, zatrzymuje oczywiście sekundnik i pozwala precyzyjnie ustawić czas. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony jakością tego zegarka, jego designem, który bardzo mi się podoba. Oczywiście, tak jak powiedziałem, w środku Sellita SW200, taki wół roboczy. To, czego życzyłbym sobie w takim zegarku, to jednak dłuższa rezerwa chodu, bo 38 godzin to dzisiaj jest już trochę mało. Jego wymiary i waga oczywiście są pewnym minusem, ale nie dla każdego, bo są wśród nas tacy, którzy lubią czuć, że mają coś rzeczywiście na ręku. Do plusów na pewno należy zaliczyć design, jakość wykonania i to, że na pewno z tym zegarkiem się wyróżnimy. To nie jest zegarek, który jest spotykany codziennie. Po pierwsze, jego kształt jest nietypowy, po drugie, jego design, ta tarcza gradientowa, te poziome belki, te indeksy, które są tak pięknie promieniście rozłożone wokół tarczy, to wszystko sprawia, że ten zegarek sprawia wrażenie czegoś solidnego, a jednocześnie bardzo wyjątkowego. Na koniec cena. U polskiego dystrybutora zegarek kosztuje 4400 zł w wersji na bransolecie. Dostępne są też wersje na gumowym pasku, więc każdy pewnie znajdzie coś dla siebie. Oczywiście są dostępne różne kolory tarczy. Mi osobiście ten bardzo się podoba, ponieważ zegarek ma jakieś konotacje morskie, chociażby związane z tym, że jego nazwa pochodzi od przylądka Cap Camarat na południu Francji. Dziękuję Państwu. Do usłyszenia.
La mer qu'on voit danser.